Anna Czekanowicz, Przepowiadam. Codziennie ścielę łóżko i układam w nim moje dzieci. Ludzie mówią, że to nie dzieci, że to marzenia tak się do mnie tulą. Chodzę też ulicami i pilnie nadsłuchuję, jak tramwaje zgrzytają po szynach. To prawda, boję się hałasu. Czytam wiele, ale moje lektury są przypadkowe. Na ogół kieruję się opiniami innych. Chcę przypodobać się ludziom. Wiele czasu poświęcam samej sobie. Wtedy myślę, jak powinnam. Na szczęście szybko zapominam i znowu obgryzam paznokcie. Wiem, będzie jeszcze kilka dni takich, które nic nie przyniosą. Wiem, popełniam małe przestępstwa. Dlatego, że tak robią inni. Wiem, jak to się skończy. Fajny widok, co? Pokażę wam. Ciechocinek, to jest Ciechocinek, to jest tężnia chyba numer 3. Nie wiem, która. A wiersz był z tomiku Poeta jest jak dziecko. <laughs> Poeta jest jak dziecko, proszę Państwa. Poeta, ja mówię o poecie, nie o sobie, bo ja nie jestem jak dziecko, ja jestem dorosły, proszę Państwa. Jestem dorosłym gościem, który nagrywa filmiki. Właśnie takie. Dziękuję pani Annie za tą przepowiednię. I coś może jeszcze przeczytam dzisiaj czy któregoś dnia.